Cześć, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam urządzenie rozruchowe Powerbank Yato. Jest to urządzenie, które posiada kilka funkcji. Pierwsze wymieniłem na początku, jest to urządzenie rozruchowe, gdy nam padnie akumulator w samochodzie. Dwa, możemy naładować sobie dowolny telefon tym powerbankiem, jak i również mamy tutaj bardzo mocną latareczkę, która jest oczywiście bardzo przydatna w wielu problematycznych no, chwilach naszego życia. Tutaj wiele, wielu rzeczach możecie przydać, szczególnie oczywiście nocą. No i spójrzcie, tak wygląda to urządzenie tutaj marki Yato. Jeśli chodzi o tą markę, no, tworzy bardzo dobrej jakości klucze płaskie, nasadowe i inne. I spójrzcie, w tym przypadku mamy maksymalnie do dwa tysiące pięćset centymetrów sześciennych. Tutaj dwa i pół silnik to jest max z takim tutaj powerbankiem Yato. Teraz sobie zobaczymy inne akcesoria zawarte w pudełku. I za chwilę sobie zobaczycie sobie dokładnie, oryginalnie, jakie posiada tutaj kabelki, które możemy sobie naładować nasze telefoniki. Tutaj dokładna instrukcja obsługi użytkowania tego powerbanka. I spójrzcie, w tym przypadku mamy mikro U S B, mamy tutaj widzimy iPhone, ale nie posiadamy tutaj mm, złącza na przykład typu C, które jest tak bardzo teraz popularne, ale to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to zwyczajnie sobie dokupić, bądź kupić inny powerbank z takimi tutaj końcówkami. I widzimy kable rozruchowe, tutaj naprawdę bardzo dobrej jakości wykonanie, naprawdę podziw dla nich, bo niby mają rozmiarów, ale jeśli chodzi o materiały, no dość wysokiej jakości jak na same kable. Są dość krótkie, ale dobrze wykonane, oczywiście miedziane. Ładowareczka, podstawowa opcja w zestawie. No i tutaj zobaczmy sobie, tak się wkłada te kable. Tu jeszcze była taka gumowa zawleczka, która mi się niestety zgubiła. I tu widzimy złącza na kable rozruchowe na U S B, tu ładowarka, jak i również latareczka. No i uruchamiamy sobie nasz powerbank. W tym przypadku mam jedną tylko kreskę. Jeśli chodzi o ten powerbank, to od razu mówię, że odpali samochód z totalnie padniętym akumulatorem, ale musi być full naładowany. To jest podstawa. Jeśli będzie tylko jedna kreska, to no bardzo ciężko. Jeśli akumulator będzie tylko delikatnie rozładowany, że będzie troszkę tam chepał, ale jest możliwość go odpalenia od razu, praktycznie po kilku minutach naładowania, to spokojnie sobie poradzi na jednej kresce. Jeśli będzie całkowicie rozładowany, to będzie bardzo ciężko, praktycznie jest to niemożliwe.
przy jednej kresce naładowania tego powerbanka. To się jakoś inaczej nazywa w sumie, bo nazywają to jakieś boxtery, różne nazwy tego urządzenia rozruchowego, ale jak tak wspomniałem, tutaj mamy kilka opcji. Latareczka jest naprawdę, widzicie, bardzo mocna. Ładowanie telefoników, jak i również odpalania tutaj rozładowanych akumulatorów w samochodzie. Tu sobie zobaczymy jeszcze podstawowe informacje. Widzicie, start do rozruchu dwanaście woltów. Tu widzimy jeszcze wyjście, wejście dokładnie. I to wszystko w tym materiale, moi drodzy. Do zobaczenia w kolejnych poradnikach. Cześć.